Witajcie moi kochani. Tak jak obiecałam wczoraj, e, robię dzisiaj premierę i serdecznie gratuluję e, dziewczynie, która ma dzisiaj urodziny. <laughs> Wszystkiego dobrego, dużo miłości, żeby się Twoje życzenia spełniły. Takie najskrytsze. Kochani, dzisiaj zrobię taki krótki rozkład, mam nadzieję. E, jeśli on, ona dzisiaj o Tobie myśleli, to co myśleli? Ja Was przepraszam za światło, ale ja to jeszcze robię bardzo amatorsko. E, planuję sobie wszystko jakoś ustawić, ale na tą chwilę robię po prostu w gościnnym na stole, a światło mam za sobą, taką lampę, wiecie, przy suficie. Ale myślę, że akurat to nie jest aż tak ważne, co, co widzicie, ale co słyszycie, prawda? <laughs> Dobrze, to zobaczymy, czy on, ona dzisiaj o Tobie myślał, myślała. Ja będę mówić z perspektywy kobiety, która patrzy na mężczyznę. Jeśli są ci tutaj panowie, którzy patrzą na kobietę, czy panowie, którzy patrzą na panów, czy panie, które patrzą na panie, to sobie tylko to przewróćcie, ok? Najpierw zobaczymy, czy w ogóle myślał. Jeśli myślał, to co? No w tarocie zazwyczaj takie myślące karty to są karty mieczy. No i zobaczymy, co nam się pokaże. Jeśli nam wyskoczy miecz zaraz na dzień dobry, to wiadomo, że myślał, ok? Ja proszę na początek o trzy do pięciu kart. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przekazy. Czy Twoja bratnia dusza myślała? Jeśli tak, to co myślała o ciebie, o Tobie? Jakie myśli miała w stosunku do Ciebie? I już mamy miecze, także na pewno myślał, słuchajcie. Aj, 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 aj. O Boże, ale cierpi chłopina, no. Uff. No dobra. To już Wam mówię. Ja sobie je karty dopowiadające. Hm.
No, już nam się sam tutaj położył. Ciekawe, co nam dzisiaj ciekawego opowie. No, ja już wiem, o czym myślał. Tia. Sam sobie winien. Nie, to za dużo. Jedną kartę. Mhm. Dobra, te dwie miały wyjść. Okej. No to tak, słuchajcie, kochani moi. No z czwórką mieczy to jest taka stagnacja u niego. Tak myślał, że właśnie cała ta sytuacja między wami stoi w miejscu, nic się nie dzieje. Um, ale właśnie myślał, jego myśli, może ja tak będę mówić z jego punktu widzenia. Nic się nie dzieje, nic się nie rusza, a przecież my jesteśmy bratnimi duszami. Czemu to stoi w miejscu? Później z kartą Księżyca mamy właśnie takie obawy, lęki, ale to też jest karta takiego przyciągania, wiecie, takiej namiętności, takich tęsknot. No i pod tą kartą mamy ptaki, a ptaki w, kar- w kartach Lenormanda oznaczają takie zaniepokojenie, zdenerwowanie, chęć komunikacji. Czyli on bardzo mocno myślał właśnie o tej tęsknocie i chęci komunikacji. I to go bardzo tak podburzało dzisiaj, nie? Taki był zdenerwowany, napisać, nie napisać. Nie wiem, czy napisał, dajcie mi znać w komentarzach. Z ósemką monet i pod spodem mamy trumnę. Trumna w kartach Lenormanda to bardzo dobra karta, bo ona oznacza transformację, kochani. Czyli on chce tutaj nad czymś pracować i chce to przetransformować. Jeśli chodzi o wasz związek. Takie właśnie miał myśli dzisiaj. I teraz przychodzi taka najgorsza dla niego karta, bo z dziesiątką mieczy to jest największy ból, jaki można odczuć, jeśli chodzi o ból taki emocjonalny. Więc tak naprawdę to on ma, po niemiecku to jest Liebeskummer, a jak to jest, będzie po polsku, no taki straszny ból właśnie, jeśli chodzi o miłość, nie? Czyli on bardzo cierpi. Dzisiaj cierpiał i właśnie Cały czas jego myśli były zwrócone właśnie w tym kierunku. Jak bardzo jest mu ciężko, jak bardzo cierpi. Ale jak powiedziałam na początku, sam sobie winien, przecież nie musiałby, prawda? I teraz mamy dwójkę mieczy znowu, czyli tych myśli to on dzisiaj miał pod twoim kątem ohoho. I teraz jest tak. Właściwie to on musi się, musi podjąć jakąś decyzję i on o tym wie i on się nad tym zastanawia. Bo on by chciał w to takie małe szczęście, bo tutaj koniczynka w kartach Lenormanda oznacza takie krótkie szczęście. Zazwyczaj jest to, symbolizuje to w takich rozkładach miłosnych takie, wiecie, spotkania na sz, sz, wiecie o co chodzi, nie? Czyli takie bardzo, yy, bardzo ciepłe spotkanie. <laughs> No. I on właśnie tutaj by chciał podjąć decyzję, on się zastanawia, jak to zrobić, w którym kierunku ruszyć, co, co zrobić, żeby znowu wróciły te właśnie takie piękne spotkania. Ale no niestety nie potrafi podjąć decyzji. Może jest zablokowany przez to, że ty mu powiedziałaś, słuchaj, hopie, na tą chwilę to ja nie mam ochoty być tylko właśnie zajączkiem takim do, do wyrka, nie? Więc on nie wie, jak to ugryźć, jak znowu cały czas myśli, jak to zrobić, żeby znowu wróciły te, te właśnie stare czasy, te krótkie, szczęśliwe momenty. O czym myślał? No myślał o tobie jako o królowej buław, czyli o tej takiej namiętnej, rozpalonej, wspaniałej, pachnącej, bardzo sexy, bardzo y, pełną temperamentu, no po prostu marzenie każdego faceta. I tutaj właśnie z, z sowami to może oznaczać właśnie znowu te wasze nocne spotkania, czy wieczorne spotkania, kiedy byliście razem przy, nie wiem, świetle księżyca, ale właśnie tutaj jedno z was musiało się zawsze pożegnać i jedno odchodziło, a drugie zostawało samo. O tym zawsze myślał. Ja podejrzewam, że tu chodzi o ciebie, bo on odfruwa, ona zostaje sama, patrzy w jego kierunku i no za wesoła nie jest. Następnie mamy siedem monet i te siedem monet mówi właśnie o, o takim takim zatrzymaniu się całego cyklu. I on wie, że to wszystko stoi w miejscu, że praktycznie tego waszego ym, połączenia nie można przerwać, ale trzeba coś z tym zrobić. Czyli to wasze połączenie bratnich dusz jest i on sobie zdaje z tego sprawę, ale on szuka jakiegoś rozwiązania i cały czas myśli, że właśnie tym rozwiązaniem będzie wiadomość w twoim kierunku. Okej. O tym dzisiaj myślał. Wiecie co? Co? Nie, jedziemy dalej tarotem. Ja dzisiaj go bardzo dobrze czuję. Co on jeszcze myślał? Jakie myśli zaprzątają mu jeszcze głowę? I mamy, wow, dziewięć monet i świat. Słuchajcie, kochani. No, dziewiątka to jest taka bardzo mocna karta takiego spełnienia, takiego jackpota. To jest takie praktycznie, bo później jest tylko dziesiątka monet, czyli to już jest w ogóle no, ym, naj, naj, najszczęśliwsza karta, yy, właśnie, która prowadzi do stabilizacji. Ale dziewiątka monet yy, również może oznaczać taką single ka- kartę, nie? Czyli yy, z jednej strony jest mi dobrze, ale chciałbym nowego początku. Z jednej strony y, próbowałem być wolny i sobie fruwać z kwiatka na kwiatek, ale i tak mi z tym niedobrze, czyli nie jest to aż takie fajne. Mimo wszystko y, on by chciał zacząć coś nowego. O tym właśnie myślał, że czas na zmiany, czas na nowe życie. Pamiętajcie, że to, co myśli, to rzadko się odzwierciedla w czynach. No. No bo tutaj on ciągle rozpacza nad tą przeszłością, jak to pięknie było, że to wtedy było inaczej, a teraz jest inaczej i on praktycznie nie widzi, że on ma jeszcze szansę coś naprawić, że nie musi ryczeć nad tymi wywalonymi kielichami, tymi trzema, bo za nim stoją jeszcze dwa, tylko on musi podjąć decyzję i musi tą szansę wykorzystać. No i sam się też dzisiaj właśnie zastanawiał, czy to wszystko to nie jakaś iluzja, bo on to sobie, dla niego to było, dostawał te siedem kielichów i w każdym coś było, trochę miłości, trochę namiętności, trochę sprzeczki. On, on się czuł naprawdę jak taki młody Bóg przy tobie. I o tym właśnie dzisiaj myślał.
Pła. No i myśli, żeby wykorzystać szansę, żeby ruszyć w Twoim kierunku właśnie tak, jakim go znasz, czyli takim pewnym siebie, ognistym, pełnym namiętności, bo tak naprawdę to on, jak to po niemiecku jest takie słowo, zdanie, zgubił pióra, czyli wycierpiał już swoje i chciałby wykorzystać szansę na właśnie takie, na znowu na, na, na tą ognistą relację. No właśnie, tu jest stabilnie i on chce ruszyć w jednym kierunku razem z Tobą. Cały czas o tym myśli. No. Chce trzymać się kurczowo tego związku, go wcale nie chce puścić. Słuchajcie, z ósemką buław on myśli naprawdę poważnie nad komunikacją i to może przyjść bardzo spontanicznie w Waszym kierunku. To może być jakiś impuls i słuchajcie, on cały czas Was obserwuje. On cały czas Was obserwuje i, i on jest taki właśnie, on wie, że jesteście bratnimi duszami, obserwuje Was, ale jeśli wysyła jakąś wiadomość, to ta wiadomość może być tak zimna, taka, nie wiem, hej, albo co słychać? A ty się zastanawiasz, cholera, ej, to wszystko? I szczerze mówiąc, na takie hej, to nawet dziewczyny nie odpowiadajcie. Zostawcie to, niech sobie, niech jego mózg trochę popracuje, dlaczego nie odpowiadacie na hej, <laughs> nie? Boże, to z tym hej to, to, to jest, co ja się nasłucham właśnie, hej, nie? Also, ja nie wiem, napiszcie mi, kochani, czy macie tego heja, nie? Czy dostajecie też takie wiadomości? Bo to jest takie typowo dla właśnie Wiktorów, nie? Dobra, to zaglądamy dalej. No, jak się nie umie zdecydować, no to ma pecha. No, mamy dziesięć monet, czyli spełnienie marzeń. On wie, że jesteście najlepszym, co się mu mogło trafić. Wie, że jesteście wysłane właśnie przez, tutaj z kapłanem, przez niebiosa dla niego, że to nie jest normalny związek, taki ziemski. A on chce pracować właśnie nad, nad tym połączeniem. Tylko no niestety ma bardzo niedorosłą jeszcze energię. On jest, będzie wysyłał tylko takie impulsy, właśnie takie słówka hej, yy, kawa, pizzeria, Na przykład, ja, ja nie wiem, jak to jest u Was, bo może macie takich romantycznych Wiktorów, którzy, nie wiem, kochanie, miałabyś ochotę na piękny wieczór nad jeziorem przy blasku gwiazd i świec. Bo zamówiłem właśnie skrzypka, który będzie nam grał serenadę. Słuchajcie, jak, jak ktoś taką wiadomość dostał, to proszę podzielcie się z nami, żebyśmy mogły wszystkie zazdrościć. <laughs> Ale wiecie, kochani, o co chodzi. Bierzemy to trochę na luzie dzisiaj, bo tak jak mówię, no to, co on wysyła pod twoim kierunkiem, to jest o. Ale słuchajcie, no mówię, on tu cały czas chce stabilizacji, on chce, on trzyma się kurczowo, on cały czas myśli o tym, żeby was nie puścić. Z asem <clears throat> monet on chce, no, no praktycznie to jest takie upieczętowanie na każdym poziomie związku. No i zdaję sobie sprawę, że jako wisielec, no to on za daleko nie poleci. No i że musi pracować nad tym związkiem. O tym dzisiaj myślał, kochani. Ach, te myśli. Oni myśleć potrafią, komunikować nie bardzo, prawda? Czyli wy dzisiaj możecie, słuchajcie, bardzo mocno odczuwać te jego myśli i to może się odbijać taką ciężką energią, że praktycznie nie macie powodu, ale odczuwacie właśnie taki smutek, tęsknotę. Tu jeszcze działa nam bardzo mocno nów księżyca. Um, I właśnie te jego myśli, bo to nie są lekkie myśli, to są bardzo ciężkie myśli, mogą dzisiaj spowodować, że bardzo mocno go odczuwacie. Jeśli jest Wam źle w tym momencie, to proszę, odeślijcie tą energię z powrotem do niego. Podziękujcie i niech on to zabiera, bo to będzie Was obciążać. Kochani, nie wiem ile, siedemnaście minut, dobra, jeszcze powiem tylko króciutko. Ja często znowu muszę wrócić do tego tematu. Często czytam, to ja będę czekać, to ja czekam, to ja czekam. Ja czekam dwadzieścia lat, ja czekam trzydzieści lat, to jeszcze poczekam, to czekam. Słuchajcie, jak będziecie czekać, to się nie doczekacie. Bo proces polega na tym, że wy jako macie być królową, włożyć koronę i żyć swoim życiem, ale takim prawdziwym życiem.
E, to nie ma być coś na siłę udawane. Wy, wy macie zostać w tej wierze, że ta wasza bratnia dusza jest. I po prostu żyć. Bo słuchajcie, wy nie wiecie, jaką umowę podpisałyście z nim na chmurce dwadzieścia dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt trzy, bo może było tylko, umówiliście się, że macie się spotkać, przecierpieć jakiś moment, przerobić wasze tematy, czy nawet przerobić temat tęsknoty. Bo na przykład w którymś tam wcieleniu, nie wiem, yy, klientka stwierdziła, że ona nie będzie czekać na niego, bo poszedł na wojnę, to sobie wzięła następnego gościa, na przykład. To jest tylko przykład. I w tym momencie ona musi przerobić ten temat tęsknoty, kiedy on był na przykład na wojnie we Francji w roku, nie wiem, tysiąc sześćset dwadzieścia trzy, nie mam pojęcia, dlaczego to szczeliłam. I on za nią tęsknił, a ona w tym razie, w tym czasie sobie kogoś znalazła. I w tym momencie ona musi przerobić temat tęsknoty. Jeśli przerobi ten temat, może być tak, słuchajcie, że drogi ich się rozejdą, że tylko to mają y, przerobić. Nie każdy proces kończy się związkiem, kochani. Nie każdy. Więc takie czekanie, wyobraźcie sobie, że czekacie i czekacie, nie, nie otwieracie się na nową miłość, nie żyjecie, tylko ciągle czekacie i cierpicie. I macie osiemdziesiąt lat, przychodzi kostucha i mówi, dobra, zbieramy się. A ty, he? A ja jeszcze czekam. Więc wiecie, co chcę przekazać w tym momencie. Wy macie żyć i przede wszystkim w tym procesie macie puścić wolno tą duszę. Nieważne co, na tym polega ta bezwarunkowa miłość. Bo czasami naszym doświadczeniem tutaj na ziemi jest przeżycie tej głębokiej miłości. To jest miłość, której się nie da opisać, która jest tak głęboko i już za to macie być wdzięczni. I wiecie, że jesteście ciągle połączeni od wieków, od wcieleń. I jeśli czegoś nie przerobiliście, spotkacie się w następnym wcieleniu. Tylko człowiek ma oczekiwania, człowiek chce już. My chcemy już, najlepiej już teraz. Dlaczego uniwersum tak mnie kara? Dlaczego sami sobie wybieramy tą drogę? I przechodząc przez kanał w momencie, kiedy się rodzimy, przechodząc przez kanał zapomnienia, my nie wiemy, jaką umowę zawarliśmy z naszą bratnią duszą. Dlatego, kochani, nie będzie Wam lżej, jeżeli będziecie cierpieć i czekać. A najlepiej jest właśnie wszystko puścić wolno. Jeśli do Was należy, wróci z powrotem. Ja Wam podam jeden przykład.
Um, nie wiem, banalny, u mnie tak to się odbywa. Mam, chciałam mieszkanie w pewnej dzielnicy, w mieście, w którym mieszkam. Ale to była taka dzielnica, wiecie, ale to było dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat temu, gdzie praktycznie sami Niemcy, tam tak ciężko było mieszkanie znaleźć. Ja tak mówię, o, kiedyś chciałabym tu mieszkać. Pięć lat później znalazłam, dostałam przez przypadek, czego oczywiście nie ma przypadków, dostałam to mieszkanie. Dlaczego? Bo ja tak wyraziłam życzenie i je puściłam i zapomniałam o nim. I nagle przychodzi koleżanka, mówi: Agnieszka, ty szukasz mieszkania. Słuchaj, ja dostałam ze spółdzielni właśnie ofertę, ale ja go nie chcę, bo jest mi za małe, to jak nie wiem, jak ty chcesz, to bierz. I, i miałam mieszkanie. I słuchajcie, ostatnio jest najlepszy motyw, to jeszcze, ale powiem Wam. Ech, nie wiem, dwadzieścia lat temu, piętnaście, jeszcze może dziesięć lat temu, moim marzenie był stary Mercedes. Taki prawie old-timer. I również tutaj mówię, Boże, takim okularnikiem, takim sto dwadzieścia cztery, ale bym chciała jeździć, nie? Nie chcę nic porządnego, nowego, ale właśnie takim dostojnym dziadkiem, Mietkiem sobie pojeździć. No i na tym się skończyło moje marzenie. Pomyślałam, pomarzyłam, puściłam, bo wiedziałam, że i tak go nigdy nie kupię, znaczy no. I słuchajcie, w zeszłym tygodniu przychodzi do mnie mój klient, rozmawiamy i on mówi, że właśnie pokazuje mi zdjęcie takiego starego Mercedesa, którego wiózł swojego przyjaciela do ślubu. Ja mówię, Boże, to moje marzenie. On mówi do mnie, słuchaj Agnieszka, ja mam takiego Mercedesa. Mówi, zrobiony na Picobello i mówi tyle i tyle, cena przystępna. No to ja przychodzę do domu, no i yy, rozmawiam z mężem i mu mówię, ja mówię, słuchaj, Zdzichu, a my tu jest Mercedes. Ja mówię, to sprzedamy Audi, a kupimy tego, a ty będziesz tym jeździł. No co... I, i wiedziałam, że mój chłop powie, ty, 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 ty jesteś nienormalna kobieta. A on wskoczył od razu w temat i mówi, to musimy go poglądać. Ale mówi, a będę mógł też jeździć czasami? I słuchajcie, no jak się uda, to w poniedziałek y, będę miała tego mojego wymarzonego Mercedesa. Dlaczego? Bo wyraziłam życzenie, go puściłam i zapomniałam. I dokładnie tak działa prawo przyciągania, moje słoneczka. Naprawdę. E, nie powiem, że ja jestem bardzo cierpliwa, bo ja oczywiście mam też takie jedno wielkie marzenie. Ja się go trzymam i nie umiem go puścić. Ja manifestuję, ja robię medytację i tak dalej, bo, ja, bo, bo to jest właśnie cierpliwość, której nie mam, nie? Bo to cierpliwość i, i ludzie, a jeśli chodzi w ogóle o miłość i tak dalej, to, to, to jest katastrofa, nie? W każdym bądź razie wierzcie mi, że jeśli będziecie w stanie puścić życzenie Chcę być w związku z Wiktorem. Chcę mieć szczęśliwy związek z nim. Co będzie, to będzie. I puszczacie. I zaczynacie żyć. I żyjecie swoim życiem i słuchajcie, nie uwierzycie, ja Wam daję to na piśmie. Jeśli zrobicie to z głębi serca i zaczniecie żyć pełną sił, dokładnie tak, jak się powinno żyć, bo Pan Bóg nam daje to życie nie po to, żebyśmy siedziały gdzieś w kącie i płakały za Wiktorem i czekały, kiedy napisze i z telefonem tylko tak i patrzyły, kiedy jest online, kiedy jest, e, e, nie wiem, na Facebooku coś zapostował, czy cokolwiek, jak nie jesteście oczywiście zablokowane. E, czy wy go nie zablokowałyście? E, bo to jest również pokazanie, ile emocji mam w sobie, takie blokowanie, nie? Nie rozumiem blokowania, no ale dobra. W każdym bądź razie, słuchajcie, jeśli ja Wam daję na piśmie, jeśli zrobicie tak, jak ja Wam mówię, puścić życzenie i zapomnieć, i żyć, i cieszyć się życiem, i dziękować Panu Bogu za to życie, i dziękować rodzicom. Ja zawsze mówię, Boże, rodzice Was wychowali, rodzice Wam dali życie nie po to, żebyście teraz cierpiały, tylko dlatego, że właśnie ten gościu nie jest w Waszym życiu. I wierzcie mi, ja wiem, co to znaczy bratnia dusza. Ja wiem, co to znaczy to cierpienie. Ja wiem, co, czym jest ten ból ogromny, nieprzespane noce i ta tęsknota najgorsza na świecie. Ale jak tego nie puścicie i nie zaczniecie żyć, nigdy nie doczekacie się tego, że on stanie przed waszymi drzwiami. Bardzo rzadko, rzadko znam takich, a rzadko, p, mało znam takich przypadków właśnie, żeby tak się właśnie wydarzyło. Tym bardziej, że on poprzez tą więź między wami, on czuje tą energię i tak jak mówiłam, nie przyciągniecie go swoim smutkiem, swoi, swoim bólem. Wy go przyciągniecie pewnością siebie, radością życia, uśmiechem. Słuchajcie, no wyobraźcie sobie, że on wie, że wy siedzicie w domu i piszecie mu na przykład, och, jak tęsknię za tobą, jest mi tak źle, kiedy się zobaczymy? On mówi, ble, nie? Tak reagują faceci. Faceci uciekają przed ciężką energią. Ale jak mu nic nie będziecie pisać, tylko załóżmy, bo wiem, że te, ta, ta taka manipulacja typowo wrzucę na status, jak się dobrze czuję, to ma być od, od serca. Pokażcie, że się dobrze bawicie, bawcie się, ale to macie się naprawdę bawić. Yy, wrzucajcie zdjęcia z urlopów, z przyjaciółmi, że żyjecie i wtedy on się zastanowi. I wtedy przejdzie transformację, bo poczuje, że może was stracić.
Bo ktoś, kto siedzi w domu i ryczy w poduszkę, no to słuchajcie, do niego nie zastuka jakiś tam książę na y, czarnym koniu czy na białym i nie powie, tu jestem, czekałem na ciebie całe moje życie. Także on wie, ona siedzi w domu, ona płacze, ona czeka na mnie, to dobra, dam sobie, mam czas. Ale kiedy zobaczy, że właśnie żyjecie, wychodzicie, yy, naprawdę cieszycie się życiem i nie czekacie na niego, wtedy się zapalą lampki. Daję Wam na piśmie. Kochani moi, to ja zostawię. Jutro zrobię rozkład na przyszły tydzień, co się wydarzy, żeby trochę odskoczyć od tej I love you energii. E, bardzo będę wdzięczna za łapkę w górę, bo powiem Wam, jak tak oglądam, załóżmy siedemset osób oglądało, a dwieście wrzuci, da, dało lajka, to się zastanawiam, czy tak kiepskie są te moje <laughs> rozkłady. Ale to automatycznie każda tarocistka tak myśli. E, także to nie to, że ja będę płakać, bo ja się naprawdę cieszę z Waszych y, komentarzy i z tych, którzy doceniają to, co robię. Ale tak jak mówię, ani subskrypcja, ani łapka w górę, nic Was nie kosztuje. To jest tylko jeden klik i to będzie takie podziękowanie w moją stronę. Ja nie będę się za każdym razem prosić o te, o te łapki w górę czy o subskrypcję, bo to nie na tym rzecz polega, ale będzie bardzo miło, jak będę widziała, że jednak więcej jak jednej trzeciej osób oglądających podobają się moje wideo. Jeśli nie, nie zmuszajcie się. Jeśli się Wam nie podoba, broń Boże, to ja będę wiedziała, o co w tym wszystkim chodzi. Ok, kochani, to włączam zaraz premierę. Zaśpiewamy sto lat naszej jubilatce i póki co do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki.